Rozpocząłem napad na jubilera, co dalej?
Co?
Leży jeden.
To otwarty mi wjeżdża.
Leży, chyba. Dostał? Nie, nie, stoi, stoi, stoi.
Cześć! Film zasponsorowany jest przez serwer EnterRP, na którym za niedługo będzie organizowany event z pulą nagród o wartości aż osiemset złotych. Nie zwlekaj, wpadaj, link w opisie. Cześć!
Mogę, robisz to czy
Jechana.
Ja hakuję, no.
wiesz, jak to potem bić?
Wiem, wiem.
Robiłeś?
Znaczy nie, nie wiem. Ja myślałem, że tu tylko kropka jest.
Budźcie tego toksika.
Nie, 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 potem musisz bić.
I chodź, stań, podnieś ręce.
Jak coś tam, to mogę zrobić.
Czekaj, no ja już śledzę kropkę.
Bo to potem bijesz jak kasetkę, nie?
Masz coś przy sobie?
Tam są te wie- większe te.
A, dobra.
Jak nie trafisz, to ci się wypierdala.
Dobra, tylko ten nie budzi się ten drugi. Wezmę telefon, masz dwa.
A ten to...
Rozpocząłem napad na jubilera, co dalej?
Co?
A, wybijanie szyby, dobra. Dobra. To na chillu.
Policja już przyjechała, więc.
Słyszę cię, Martin Forest, słyszę cię. O Boże, ty wiesz co cię czeka, wiesz co cię czeka.
Witam, witam, witam. Siemanko.
Ojejku. Za dobrze trafiasz, szefie, za dobrze trafiasz.
Pomóżcie mi, proszę.
<laughs> Wyłącz, już cheaterem jestem nawet na Exumie, sadgę.
Proszę. Pomocy.
Kurwa, nie udało mi się wybić szyby.
Ej, co kradniesz?
Kradnę co popadnie.
Halo.
Ej, git, zje zjebałem tylko jedną szybę, jest git.
Do rączki wpadnie. Podpisać nie umiesz, śmieć.
Właśnie pisze ktoś do mnie znowu, ale mi się nie chce, kurwa. Mam, mam taki spam, chłopie, że nie chce mi się odpisywać.
Kiepie jebany. Tak? Się rozpierdalam zaraz.
Oki.
Ja zwiedzam, ja zwiedzam. Czekaj, co? No jest git, tylko nic nie widzę.
Zegarek. Kartę dostępu mam na bank, jak coś. Czemu oni są kurwa w kaskach? Co jest?
Co ty pierdolisz?
No gościu ma kask na sobie.
Ale to jest motocyklista.
No i chuj, no i tak na dwa będzie. A on go nie ma zamiaru ściągnąć.
Słyszysz?
<laughs>
Tak, słyszałem.
Szefie! Ile zostało?
Co? Końcówka.
Końcówka, psia końcówa jeszcze.
O kurwa, się zżygałem prawie.
Jesteś straszną świnką.
Kto to gada?
No, ja.
Z deszczu pod rynnę.
Kolejna karta zabezpieczeń.
Ile z tego jest w ogóle?
Dobra, muszę dungi, dungi w Metin.
Nie wiem, ja tu mam same pierścionki i zegarki. Znałem wszystkie szyby, zjebałem tylko jedną na razie.
Ale ile mieliście za wcześniejszego? Czy nie?
Nie wiem, no, jak, jak sprzedaliście pierścionki, to ile mieliście?
Sprzedawałeś? To.
Tylko masz za siedem i pół koła czystego.
O kurwa, to jest w chuj.
Pojedyncze.
Taką Lombango, chyba że jest jakiś inny Lombango, kurwa.
Jedna biżuteria tyle kosztuje. Mi się wydaje, że będzie jak ze strefy.
Sekretny.
Masz specjalne do tego.
Pierścionek kolejny. No to fuj, to to jest na spokojnie ponad sto koła. A, a z ostatniej na przykład nic nie miałem, czaisz?
Package, nawet big package, jak tu się nie cieszyć.
Z ostatniej nic nie miałem.
Deszczem.
Z, niby ojebałem tą gabletę, nie miałem nic.
Ja ci zaśpiewam.
Dobra, możemy spierdalać.
Mogę już iść, kurwa, skrzynkę?
Proszę wrócić do środka.
A zdejmiesz ten kask, kurwa?
No i właśnie. Na ile ten kask?
Zdejmij mundur, przeproś matkę.
Na ile ten kask?
A na trzydzieści.
A sprawdzimy chyba, co? No zdejmuj to kurwa lepiej.
No ja rozjeżdżam.
Co, co, co? No nie mamy jednego kurwa, tylko ta pierdolni się w
Dobra, wypuśćcie mnie, was was kurwie.
Dwóch.
łeb kurwa, jest
Dwóch, no.
Nie macie kolczatek, to i tak wam, i tak wam
dwóch. Nie wkurwia mnie.
No mamy dwóch.
ich nie rozłożymy. I tak, i tak wam nie, dobra, macie jednego, i tak wam nie rozłożymy.
Nie wkurwia mnie, jest drugi.
Dobra, mogę już iść?
Żadnego kurwa jednego.
Utka, utkaj. Yy,
Ty łódkę kurwa, nie będziesz do mnie
Mogę już iść, czy nie?
dobra.
tak mówił.
Nie, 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 poczekaj, muszę to zgłosić najpierw.
No rozjebię was za...
Z negocjator do...
Ta, już celuję tam na pocona.
Wyjebię wam z...
Słoneczko ty moje, nie celuj do mnie. Mówimy się później jakąś randeczkę, kochanie, nie przejmuj się.
Wyjebię wam z bani.
Wysłasz chrapkę na mnie i na moje wielkie
Wyjebać wam z bani.
To ja różowy glow.
berło.
Wyjebać ci z bani.
To ja różowy glow.
Też cię kocham, kochanie.
Jeżeli wszystkie jednostki są ready, to mogą powoli
No i czarna, chcesz być ciężarna?
Ja chcę.
wychodzić. Ja przyjmę końcowe negocjacje,
Dobra, to chodź.
To chodź.
to
Chodź, Marek.
Dawajcie mi tego zakładnika.
No idę już.
Ci nie dam.
Weź się.
Wsiadamy?
Chuja widzę.
dwadzieścia sekund i będę odjeżdżać. Za dwadzieścia sekund.
Chodźcie.
Dobra, wyjdźcie już.
Don't stand the chance.
Pod ścianę.
Water, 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 prowadzisz, water!
Kurwa, nie widzę ściany.
You don't stand the
Podrzucili ci coś?
Nie, chyba nie.
chance.
Podrzuciłem mu gnata.
Dzięki. Na farta będzie.
Rozumiesz? Wodny? Debilu?
Czujesz to Max czy nie?
Ja nic nie prowadzę.
To ja prowadzę.
Wokół. Wokół mnie kieruje.
A.
Wokół jest git też za kierownicą.
Dobra, clear.
Dobra, dzięki.
To palworot.
Podrzuć.
Już mogę jechać?
Ej, chłopaki, czekajcie, z wami się zabieram.
Ja tam, możesz.
<laughs>
Nie wsiadaj zakładnik do nich na
Mogę już jechać?
Za tylko
No jedź, jedź.
No jedźcie, ja se pójdę.
my name is Ber.
Ej, Wokum, ty wiesz, na jakiego Tower Defense'a ja chcę jechać, czy nie?
No jakiego? Na lotni?
Na lotni, no.
Nie, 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 kurwa.
O, powiem ci, że dobrze jeździ Sultanie.
Jechaliśmy ostatnio na lotnie, to nas pitowali już na lotnisku, kurwa. Od razu na lotnisku pitują.
Tak, tak, nas też. Nas też, ale no to trzeba, no.
Bez sensu tam jechać, ale to zmieńmy Tower Defense'a, no nie jedźmy kurwa tamtego, bez sensu to jest.
No to jakiego wy chcecie innego? Tamten jest najlepszy, bo jak biegniesz do góry, to już jesteś free, kurwa.
To,
A na, a na kropie, a na kropie to już w ogóle, kurwa.
to tak, jak biegniesz do góry. Jak biegniesz do góry.
No tak, no. Wystarczy potem trzymać tylko drzwi.
Dało więc do góry.
No to ja nie wiem, no to co, co, co chcecie?
Możemy tego przy Willerze robić, on też jest git.
On jest chujowy.
Ale tam helą wlecą, helą wlecą.
No on jest chujowy, nasi, n- nasi wczoraj w pizdę na tym dostali.
Ja tam ostatnio pięciu wypierdoliłem. No to my tam dostaliśmy w pizdę, pięciu wyjebałem i kurwa i tak
No.
Nie no, rozjebę zaraz auto.
jest multum.
No próbuj tam, to i chuj.
Tak fajnie się
No są, są na samych kurwa motorkach niby. Znaczy...
Ale oni mają kaski, ja nie wiem, czy te kaski nie są na, na trzy.
Są! Na, są na trzy.
No to trzeba powiedzieć, że są.
To jest tak jak, to jest jeden do jeden kask jak na kurwa na przykład Exile'u.
Ej, stary, ale wyjeb ten kask, jak zsiądziesz z tego, dobra? Kochanie ty moje, słoneczko.
E, chłopaki, kaski w dół! Białe kaski robią laski.
rozjechać.
Białe kaski robią
Ja muszę kurwa
Stary, nie
laski.
przekręty na dziesięć na godzinę.
czytałeś? Oni chyba nie czytali wokół wiesz czego.
No nie czytali regulaminu, no nie można jeździć lokalnym bez odegrania.
O no.
Co kurwa?
No nie czytałeś?
Nie można, nie można, nie czytałeś?
Serio?
Właśnie.
Nie, nie, nie.
No, no musisz odegrać.
Ujehu.
Dobra, to jechać na to lotnie czy co?
No jedź no.
Zobaczysz, że nas tam spitują, kurwa, i widzisz sytuację jak z Maxem.
No to musisz uważać, no. Musisz uważać. No, no kurwa. No nie, no równie dobrze możemy wysiąść na złomowisku i się rozbiec, ale to chuj nie Tower Defense jest.
Na złomowisku jest Tower Defense.
No nie, no my jesteśmy...
Można wbiec na Rogersa, na Rogersa.
Jest tu, tu i tu lewo, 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 tu lewo, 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 lewo.
Rogers, biegnij, bez kitów, biegnij, biegnij do środka Rogersa, to jest plan.
Ciekawe, czy to jest
Wysiadam od razu?
A, tu, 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 tu.
Otwarte? Otwarte. Góra, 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 góra.
Pierdolę tego.
Drugi, pamiętajcie, że dwie strony są.
Tak, tak, tak. Yy, nie, ja wiem, chodźcie za mną.
Co ty masz pula?
Chodź za mną, chodź za mną, chodźcie za mną cały czas. Chodź, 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 chodź. Ja mam pomysł.
Tylko right pickie, pamiętajcie, trzymamy right picka zawsze.
Czekaj, te drzwi trzeba skopać, odsuńcie się, odsuń się, odsuń się, żebym ja wam nie wyjebał. Odsuńcie się ode mnie. To mało kto o tym wie.
Nie, tak nie pikuj, nie pikuj tak, Max.
Tak, pamiętajcie, że drzwi wy możecie widzieć inaczej, oni inaczej.
Wyższel, wyższel.
Nie, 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 nie pikuj.
Czekaj. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No ja nie mam otwarty.
Nie macie?
Ja odsuń się, odsuń się, odsuń się.
No nie będzie każdy po kolei ich napierdalał. Chodź, ja cię podniosę. Nie, nie bij, nie bij, nie bij.
Trzymam, ja trzymam, ja trzymam tu.
Strzela ktoś.
Chodź. Chodź kolejny, chodź kolejny, chodź, chodź, chodź.
No i jeszcze z tego.
Chodź, Radek.
Musisz jeszcze raz, jeszcze raz.
No i my możemy to trzymać. Trzymaj ktoś szyby, ja trzymam tutaj. Bo ja, ja, ja te drzwi mam otwarte.
Tu na mnie przyjdą, kurwa, z tej strony. Tak trzyma tu?
Ej, uważajcie na ammo. Ej, uwaga!
Chill, chill, chill.
Leży jeden.
Ty otwarte widzisz.
No to ciekawe, kurwa, że przez drzwi mi wyjebał.
Nie patrz, kurwa.
Martin! Martin!
Pewnie otwarte.
Nie otwarte, nie otwarte. To popłakana. Jeden dedek z dołu.
Co?
Jeden, jeden dead z dołu.
No i zajebiście. Na mnie jest jeden.
Nie widzę, ty masz tylko otwarte te drzwi, my nie.
Kurwa, dzwonią do mnie.
Też nie ma, pamiętaj. On też ma je zamknięte.
Kurwa, no czemu on do mnie teraz tak dzwoni? Jak do infolinii pierdolonej. Na mnie jest dwóch.
My nie mamy jak ci pomóc, wiesz, bo my ja mam close te drzwi.
Nie. Oni, ale oni je widzą, oni, u nich jest otwarte, bo napierdalają do mnie normalnie przez te drzwi.
Zamknięte jest.
Nie podchodź za blisko, żeby nie było, że wiesz, ciebie przerzuci kurwa na drugą stronę drzwi.
Podejść, jak drzwi są zamknięte.
To nie podchodź, prosta sprawa. Leży drugi.
No cię faktycznie.
Kurwa, nie dzwoń do mnie, bo się walę!
Ale oni kropków nie mają.
U mnie był jeszcze jeden, wy żyjecie wszyscy? E, każdy od nas żyje?
To ta, oni są na klatce.
Dobra, ode mnie dwóch. Ja trzymam te drzwi cały czas. Oni nie wiedzą, że ja to topka. Ty, chodź tu. Ja ich tu zaciągnę, ale musisz mnie coverować. Tu. Ja bym ich rozbroił.
Obie.
Uważaj, bo to przez drzwi ci jebnie zaraz. No właśnie.
Wyjebał.
Leżysz?
Bo ja mam to drzwi.
Uważaj, bo on i tak cię widzi, jak tu jesteś tylko ja.
On cię widzi przez szafkę też.
On cię widzi przez szafkę.
Leży trzeci.
Nie no, przez szafkę raczej nie będzie mógł.
No zaraz ci wypierdoli.
Widzi cię, bo ja widzisz, gdzie ja dostałem? On jest po prawo w ogóle całkowicie i tak mnie widzi. Wyjdź, wyjdź za.
Ej, tu jest kolejny! Trzech już tam leży, jeszcze, jeszcze jeden.
Ja... Ja nie mam jednej pary drzwi tutaj, ja...
No to git, git, tylko żebyś mi nie wykurwił. Chodź tu. Ej, ja się tam mogę wpierdolić na Brazylianę. On mi nie wyjebie, jak ja będę na Brazylianie.
Ja mam...
Nie wiesz, kto tam czeka, stary.
Ja wiem, ja wiem, że to Kevin, ja wiem. <laughs> Za szafką siedzi skurwysyn.
Kevin, zbieraj nas i spierdalaj stąd. Żeby tam nie mieli.
Idzie Kevin, idzie.
Wyszedł, wyszedł!
Zamknij kurwa dziób. Ej, wokół miasta dasz radę tu do mnie przejść, bo on ich wynosi.
Przychodzi, przychodzi, wychodzi, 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 wychodzi.
Ja mogę się wyjebać, ja nie mam drzwi.
No to dawaj, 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 chodź. I osłaniaj, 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 osłaniaj. Uważaj, bo on tam jest. Przenoszę cię.
Wybiegł tam, ale już się schował chyba.
Chodź, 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 coveruj, coveruj, drugie, drugiego wyniesiemy, chodź. Dawaj.
Tylko tak, żebym ja tobie nie dał.
Biorę go, chodź, chodź, cofamy, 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 cofamy.
Oni G P S-a mają na sobie. Nie spierdolimy stąd i tak. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź, podejdź do mnie.
No. Tak, gdzieś leży.
Masz? Masz radio, wiesz jakie?
No wiem.
No to i zaraz im zaniesiesz. Podchodzi! Leży, leży, leży!
Ty słyszysz? Ty jesteś na radio?
Dobra, jestem, jestem teraz.
Dobra, dobra. Oni nie żyją, wyjebali się.
Osłaniaj, chodź, chodź. Oni? A to oni wybiegli! My możemy mieć plecy, jak oni wybiegli, tak? Ja pierdolę.
Tak, możemy się...
Nie, chodź tu, chodź tu ze mną, chodź tu ze mną. Tu, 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 podejdź do mnie.
Czekaj, chodź może od klatki, bo jeden był.
Ale czekaj, razem, tu chodź razem, tu chodź razem.
Tam, bo tam jeden był.
Osłaniaj mnie tu, stań na daleko i mnie osłaniaj.
No to tam jeden otwiera drzwi pod... jak coś.
Dobra. Tu otwiera?
Ja bym poszedł tam. Nie, nie. Chodź stąd, ja bym... Ja bym spuszczał tam klatkę.
Że tamtą?
No.
Kurwa. Ja mam na sobie już trzy klamoty z nich.
Tam jeden niby był.
Że tu za ścianą jest?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeden tam jest.
Tu za ścianą.
Od razu na... Na wprost jest czegoś. Możemy tu zejść. On gdzieś je... Ja nie wiem, gdzie on jest. Na jakiś skręt na lewo jakiś jest niby. Skręt na lewo i na wprost niby. Możemy. Teraz niby gdzieś tu będzie. Patrz. Ma otwarte.
Czaj.
Przeszedł do lewej.
On ma otwarte.
Ucieka, ucieka.
Ja nie widzę, u mnie są, u mnie są zamknięte.
Poszedł do... Pierdalamy się?
Nie, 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 poczekaj.
Wrócił podobno, wchodzi na górę.
Uważaj, bo on sobie to otworzy.
Co, że we dwóch chce się wysypać, ale to może nas najebać.
Nie wiem. No nie wiem. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, czekaj! Redek jest tam w środku?
Ciągle pilnuję.
Ta, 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 ta.
Kurwa mać.
Zaraz y, tam jest jeden do...
Nie wiem, no ja już wyjebałem czterech. Ilu wy wyjebaliście? Ej, ilu wyjebałeś?
Pilnuj mnie szybko, szybko mnie pilnuj.
Ja jednego z, przez tego tu.
Pilnuję cię. No to raz, czterech, jeden, jeden. To sześciu, jeszcze dwóch ich może być.
On tam gdzieś w środku jest, ja go nie widzę. Tam dalej gdzieś w środku jest.
Czekaj. Chuj.
On za jakimś gównem jest po lewo.
Nie wiem. Ja, ja tam wbiegłem, nic nie widziałem go. Ja od razu się schowałem. Dobra, wbiegam na, na trzy?
No dawaj, ale wypierdalamy czy schowamy?
Raz, dwa, trzy. Jest, jest, jest! Na tej maszynie, na maszynie. Leży, chyba. Dostał? Nie, nie, stoi, stoi, stoi. Nice. Jeden, dobra, biorę. Poczekaj.
Możesz nas przeszukać i...
No, tak zrobię chyba.
I czaro do robota.
Zabierać wam?
No zbierz kurwa wszystko od nas, nie? Tylko uważaj, bo jest...
Ale ja wszystkiego nie zmieszczę.
Jeszcze, jeszcze jeden jest czaro, jeszcze jeden jest, na dachu biega.
No. Aha.
Uważaj, uważaj. Nie zbieraj wszystkiego, tak wiesz, klamy tylko, klamy.
Dobra, dobra.
Klamę, klamę tylko, reszta zostaje.
Nie, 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 też zabiera resztę.
Nie, serio, nie.
Dobra. Tu masz. Biorę z siebie i spierdalam stąd.
No wiem, wiem, wiem. Pamiętaj, że jeszcze jeden jest.
No, no postaram się. Kurwa, nie wyjebać. Kurwa, to masz radio, szkoda tego radia. Dobra, chuj. Palę stąd wrota. Cześć.
Muszę nauszyć.
Rozkuj mnie przynajmniej, jak możesz.
Nie ma problemu, trzyma się. A jeszcze ktoś od was jest?
Słucham?
Jeszcze ktoś od was jest? Nie chyba.
No nie.
Dobra. Spierdalam wokół, spierdalam. Mam jeszcze tego z dworu wziąłem. Palę stąd wrota, bo ja wiem, jak stąd zdupcyć. O kurwa, nie tędy, stop. Ja przebieram się w strój roboczy i spierdalam.
Siadaj, Czaro, siadaj, siadaj, siadaj.
Dawaj, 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 jeszcze tego z dworu zrzuciłem.
Zajebiście, zajebiście, zajebiście.
Ja pierdolę. <coughs>
Ile masz, ile masz?
Już ci liczę. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, szesnaście, yy, licząc z taserami.
<laughs> Zajebiście, zajebiście. A bez taserów?
Bez taserów mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć na sobie.
Zajebiście.
No i złoty strzał, mówiłem, kurwa. Ej, ale coś tu nie gra, bo my mieliśmy w czterech klamy, my w czterech mieliśmy klamy, nie?
Zajebiście, zajebiście. Co? No, no, no. Ilu wyjebałeś?
No to my mie... No ja wyjebałem sześciu, chyba. Sześciu albo pięciu.
Prawda?
No. I my mieliśmy w czterech klamy.
Git, to git.
No to jakim cudem miałem dziesięć klamek, jak zabiliśmy ile?
A to będzie, bo my wyjebaliśmy jeszcze z dołu, lud zajebali. A, no tego zlutowałeś.
No ja, ja jednego z dołu zultowałem. Taki siwy chuj był.
Lutowałeś tych za drzwiami, co miałeś ten?
E, Tych za drzwiami co najebałem?
A, no, no, no.
Tak, tak, no.
Ja nie wiem, kurwa.
A, jednego mi zabrał, jednego mi zabrał za drzwi, no. On tam będzie dalej. No i najebaliśmy razem siedmiu, bo jeszcze jeden żył, a ja mam z sześciu lód, tak.
Tam, wiesz, kto ci został, kurwa? Bo ci jeden został, Fedek, kurwa, laska ci zostało.
No kto? A, to chuj w nią. Ja mam full H P, ani jednego nie dostałem, bo ja chłopie te drzwi skopałem i u mnie te drzwi były odsłonięte, a u nich zasłonięte i asasyn.
Ja biega, kurwa, i cię szuka tam. Ja, ja się wyjebałem na body, kurwa. No, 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 no. I kurwa.